Hej. Hej. Cześć. Bo tu tak was spotkałam. No. Ała. To idziemy do tej szkoły nowej? No pewnie. To chodźmy. Och, przepraszam. Co ty zrobiłaś? Przewróciłam cię. Niechcący. Przepraszam. Czekaj. Zapłacisz. Co? Hejo. Chyba wszyscy są. Mm? Moje i Roxy rzeczy zostały przywiezione do naszego pokoju. Idę do niego zobaczyć. Wow. Jej. O. Wow. Ja. Co no? O ma. No jest na górze. Dobra, to mój na dole. Ja sobie usiądę na kanapie. Jakie ładne macie. Uuu, tapiety tu trzeba. Nie. Gracie, to są jeszcze twoje rzeczy. To wnieś je. Ty to zrób, patan. Dobra. Chodźmy już do szkoły. Mhm, bo ten się spóźnimy. Okej. Gracie już poszła. To ja też. Zaczekajcie. Chodź, Roxy. No to chodź. Kiedy... Kiedy Gracie i ich przyjaciół poszli do szkoły. Ja siadam tu. Roxy, chodź.
Przepraszam. E, ja usiądę tu. Nic się nie stało. A jest pół. Gdzie oni są? <clears throat> Znowu mnie zostawili. O, jesteś. Witajcie, dzieci. To pierwsza wasza lekcja w tym roku. Powitajmy nowe uczennice. O, chyba jeszcze ich nie ma. Hmm. Zaczekajmy. W tym samym czasie. Chodźmy, bo się spóźnimy. Już jesteśmy spóźnieni do szkoły. No właśnie. Powiedzcie pani, albo nie. Dobrze. To chyba tutaj. Hmm. A jak gdzie niby mam siedzieć na końcu? Tak. Przepraszam za spóźnienie. Jej. Tak, nowe uczennice tu miauli. Cześć. Charles, Charles, hejo. Murzyn May oraz Zoe, Zoe Trent. Zoe Trent też mi autograf albo przerwę przy, po lekcjach. Tak. Oraz mm, Roxy L P S, Graci, Graci Brown, Łatek, y, Łatek Brown też i Pacan, Pacan Głupek. Dziękuję. E, tak, jestem pierwszą panią od mody, to była pani od matematyki. I chciałam wam Wiedzieć o pokazie mody, które uczennice muszą same zrobić. Już są podpisy. Ups. E, widzę, że tutaj jest podpis Graci, Roxy, Łatka i Pacana. Później Zoe, Chelsea i Miauli. Te dwie grupki mają zrobić scenę ciuszki i pokaz mody z tego wyjdzie oczywiście. Jej, ale ty, ta będzie pokaz mody pełna sweet. Ale mój czy Graci? Oczywiście, że twój. O. Jak myślisz? No, będzie fajnie na bank. Dobra. Hey yo. No cześć. To wy sobie pogadajcie, a ja pójdę do toalety. Muszę iść po coś. Powiedzcie pani, że poszłam do domu po zeszyt, bo zapomniałam. Dobra. Kiedy Chelsea wróciła. Co ty masz? No, pudełko śpiewane. Papierowe, tak? Chcę wysypać na Graci. U, zapowiada się ciekawie. Miał. Ała. E, no to a, cześć Graci. Cześć. Aj, ała, ej, no wiesz co? Ej, no. Ha, ej, to będzie twoja wina. No właśnie. Mm. Witaj. Co to jest? Przecież miał być, miało być czysto. Pa, proszę pani, bo Graci lubiła kulki i w ciebie rzucała. Nie, w Zoe, a Zoe rzuciła w nią i tak dalej, i tak dalej. I w Zoe rzuciła i ona zapłakała. O, masz karę. Graci po lekcjach. Nawet nie wywiążesz się nawet wtedy, kiedy mówisz mi, że masz pokaz mody. Ale proszę pani, żadnych ale. Teraz to pozbierasz po lekcjach razem z, Chel- z Zoe. Dlaczego? Z, e, dzięki, Chelsea. Sorki.
Dobrze, dzieci, możecie już wyjść. Ciąg dalszy nastąpi.